Minęła 21:30. Katarzyna Kulig, miło mi powitać Państwa w poniedziałek 20 września i zaprosić na dzisiejsze losowania Multilotka i Twojego szczęśliwego numerka. Przypominam Państwu, że wszystkie nasze losowania, zgodnie z regulaminem gier liczbowych, zawsze odbywają się w obecności Komisji Kontroli Gier i Zakładów, którą witam w studiu. A ja wszystkim, którzy biorą udział w dzisiejszych losowaniach, życzę oczywiście powodzenia, a losowania rozpoczniemy jak zwykle od multilotka. W kasecie maszyny losującej znajduje się 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 78, 16, 58, 11, 9, 24, 74, 27, 63, 15, 31, 20, 7, 56, 28, 21, 42, 79, 68 i 41. W ten sposób zakończyliśmy losowanie multilotka. Za chwilę rozpoczniemy losowanie Twojego szczęśliwego numerka. W kasecie maszyny losującej znajduje się 45 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie czterech liczb.
I oto wylosowane liczby. 26, 19, 33, 35 i 20. Powtarzam, może powtórzę raz jeszcze dla pewności cztery wylosowane liczby w Twoim szczęśliwym numerku. 26, 19, 35 i 20. Poznaliśmy już cztery liczby, za chwilę poznamy ostatnią liczbę, która zostanie wylosowana w tej grze, czyli Twój szczęśliwy numerek. W kasecie maszyny losującej znajduje się 36 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie jednej liczby. Twój szczęśliwy numerek to 31. W ten sposób zakończyliśmy dzisiejsze losowania. Powtórzę teraz Państwu wyniki. Zacznę od 20 liczb, które zostały wylosowane dziś w multilotku. 78, 16, 58, 11, 9, 24, 74, 27, 63, 15, 31, 20, 7, 56, 28, 21, 42, 79, 68 i 41. Powtarzam Państwu wynik losowania Twojego szczęśliwego numerka. 26, 19, 35 i 20. A Twój szczęśliwy numerek to 31. Mam jeszcze dla Państwa informację o sprzedaży loterii pieniężnej totalizatora sportowego Celny Strzał, w której główna wygrana to 500 tysięcy złotych. I tą informacją kończę nasze dzisiejsze spotkanie, za które dziękuję Państwu. Dziękuję również Komisji Kontroli Gier i Zakładów. Jutro studio Lotto o godzinie 21:30, a w nim również dwa losowania, multilotka i Twojego szczęśliwego numerka. Przedtem serdecznie wszystkich zapraszam do naszych kolektur. A teraz życzę Państwu miłego wieczoru. Dobranoc.